Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku. Słuchajcie, paliwo drogie, trzeba zadbać o zabezpieczenia. Tutaj miałem taki problem zawsze. Znaczy zawsze, kurde. Odkąd tutaj zajrzałem, to jest problem, że ten cały koreczek, jak go tu przekręcimy, to on się powinien zamknąć i się powinien kręcić. A się nie kręci. Normalnie się kręci, jak go dokręcamy. I jak, jak go zamknę, to on powinien się już kręcić tak, że go po prostu nie da się wykręcić. A widzicie, przeskakuje dalej. I musimy to naprawić. Co nam będzie potrzebne, panowie? Na pewno sprawny korek. Taki. Ale teraz też trzeba zrobić tak, żeby ta wkładka znalazła się tutaj, żebyśmy otwierali to tym samym kluczykiem, a nie jakimś drugim. Tutaj sprawdzałem w tym nowym, tutaj nie ma żadnych, yy, nie ma tutaj tych zapadek całych, które odpowiadają za to, żeby nam po prostu nie szło tego, bo teraz to możemy w sumie przekręcić śrubokrętem, jak nie ma zapadek we wkładce. Tutaj nie przekręcimy tego śrubokrętem, bo są, yy, bo są zapadki. I cały proces wymiany tego to będzie przełożenie tego, znaczy w sumie tego do tego, bo musimy tutaj taki plasticzek się połamał, ja wam to pokażę. I ten plasticzek, który tu jest, jest sprawny, a tutaj się połamał i musimy po prostu go przełożyć i zostawimy na tym starym korku tylko po prostu ten cały plasticzek, ten cały, ten cały plastik, który tam jest, przełożymy do tego, wymyjemy, żeby było jak nowe i, i tyle. No i co? Bierzemy sobie po prostu korek i idziemy na warsztat to zrobić. Dzisiaj taka szybka robota. Powiem wam, dopiero niedawno się zorientowałem, że to tak można zostawić, kurwa. Zawsze gdzieś to, zawsze gdzieś to zostawiałem, a to tak ładnie można zostawić. Ciekawe, co to tu jest. Tutaj jakoś to się zamyka jeszcze, czy co? Nie, jak chyba jak jest zamek centralny, to jeszcze by fajnie było, jakby tutaj było do tego jakaś taka fajna zawieszka, żeby tu gdzieś można było to powiesić. Są chyba takie, nie? Nie wiem. Musicie zobaczyć, czy wy macie przy swoich takie zawieszki, bo ja bym to, oprócz tego, że to tak fajnie można, to bym jeszcze to jakoś, żeby to nie wypadło na przykład. Dobra, idziemy. Idziemy to na warsztat, bierzemy i zaraz się to wymieni. Szkoda korka, bo ten, ten jest, co prawda ten jest oryginalny, który kupiłem, ale już widać, że ten plastik nie będzie taki wytrzymały, bo on jest chyba chudszy trochę.
dziewięć dziewięć, kurwa. zero jeden dziewięć dziewięć. Możliwe, żeby to było tak stare? Chyba nie. I co panowie, jesteśmy na warsztacie. Trzeba najpierw się tam dostać do tej całej yy, wkładki. Ja sobie użyję do tego takiego metalowego, metalowej łyżki. Yy, I co? Tutaj musimy najpierw otworzyć te oba, yy, oba korki. Tutaj nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj są za, przy każdym korku są takie plasticzki, takie metalo, takie plastikowe zatrzaski. I przy tym zatrzasku zaraz musimy sobie trochę włożyć tą y, całą łyżkę, no i go trochę uwolnić, że tak powiem. Trochę sobie go odgiąć, całą tą, całą ten plasticzek. One są dość wytrzymałe, więc raczej nic się nie powinno połamać. I jak zrobimy to przy drugim, też ciągniemy to do siebie. I teraz już w zasadzie bez pomocy tej łyżki powinniśmy to, ale trochę jeszcze sobie, jeszcze sobie trochę pomogę ją. No, a wskoczyło mi z powrotem, no to tak to nie zrobimy. Hop, hops i poszło. Hops. Wyleciała mi, ale to nie szkodzi. Wiem, jak ona tu jest. Ona normalnie tak sobie tu wchodzi. I tak sobie to chodzi. Elegancko. I jak mamy na przykład kluczyk, jak mamy kluczyk, to jak odepniemy sobie to, to, to jego nie wyjmiemy, bo tutaj ten cały kluczyk yy, zarządza tym mechanizmem, tym plastikiem i to się obraca tu w środku. W tej całej zębatce. Jak zamykamy, to, to po prostu się chowa i się obraca cały korek. Jak zamykamy, jak otwieramy, to cały ten korek tutaj to się zazębia i tak naprawdę możemy otworzyć ten cały mechanizm. Tutaj się po, po prostu ułamał jeden z plastików. Zaraz to pokażę. Jak będziemy tu wyciągać później tą wkładkę, to trzeba, z tego co słyszałem najlepiej, z tego co czytałem, najlepiej, yy, najlepiej yy, tutaj włożyć kluczyk, żeby nam te zapadki nie wyleciały, bo później już ich nie włożymy tak jak powinny być. Ale dobra, to mamy jeden korek, ten właściwy, ale najpierw jeszcze rozbiera, rozbierzemy sobie ten niewłaściwy, ten nowy, z którego weźmiemy sobie części. Na tej samej zasadzie. Trzeba popróbować, bo nie zawsze każda zapadka chce współpracować. I teraz wyciągamy.
Hops. Tutaj nam zostało, ale to nie szkodzi. I na podstawie tego wam mogę pokazać jeszcze bez żadnego problemu, że tam coś wyleci, to, to na podstawie tego pokażę. Tu mamy taki drucik, jego wyciągamy. Tu mamy wkładkę, tu możemy sobie podważyć. Hops. Jak nie idzie, to przekręcamy kluczyk. Może tam akurat jest, kurde, coś. Tutaj najlepiej jak jest zamknięta wkładka, to wtedy nam to tak nie wystrzeli. Ale lepiej sobie tu przytrzymać, bo tu jest sprężyna. Wyciągamy sobie wkładkę. Tak to wygląda. Tu nie ma żadnych zapadek, także tutaj nam nic nie wyleci w tym nowym. Ale nie mogę tego też nowego założyć, bo mi kluczyk tu nie wejdzie. Po prostu jest chyba pod jakieś inne modele już po prostu kluczyków i, i mi tu nie wejdzie. Tu chyba by można było nawet to zdjąć, bo to wygląda na zdejmowalne, ale nie będę się tak bawił. Po prostu przełożę tą całą wkładkę. Także tak, to mamy od nowego korka. To to możemy zostawić. To też jest nowy korek. I teraz tak, tu musimy, to, to przekładamy do nowego korka. I teraz musimy też rozebrać, rozebrać ten stary. Tak jak mówiłem, włożymy sobie tu kluczyk. Może go sobie odepnę, żeby było wygodniej. Tak, wkładamy sobie tu stary kluczyk. Hops, żeby nam nic nie wyleciało. Tu wam pokażę, na czym polega usterka tego. Złamany plastik. I jak jest złamany plastik, to już po prostu tego nie, niedobrze to się tutaj, bo tutaj wchodzi taki metal, taki metal yy, od tej wkładki zamka. Tu widać zresztą, że tam z tyłu jest połamany ten plastik, został. Yy, I to przez to nie możemy już za dobrze yy, tym yy, całym, tą całą wkładką manewrować. Chociaż powiem wam, w zasadzie byśmy mogli cały ten plastik tylko wymienić i nie bawić się tutaj z tą wkładką. Też nie wiadomo, jaki jest w sumie, jaka jest jakość tego plastiku. Chyba tak zrobimy. Wyciągniemy sobie tą starą, yy, wyciągniemy sobie ten stary, co to tam to zostało. Nie będziemy się tutaj bawić w jakieś przekładanie wyku-, yy, tych całych Plastików, jak widzicie, taki plasticzek się połamał. To się zaraz to jeszcze wyczyścimy trochę. Yy, i tyle. I tak, to bierzemy, to niech jest do tego nowego. Ale tu jeszcze ten plastik sobie przełożymy. Wyciągamy go po prostu ze sprężynką już. To do tego. I tutaj sobie go wkładamy. Tylko którą stroną? Stroną taką, żeby tu weszło. Chcę zostawić po prostu jak najwięcej w oryginale, bo nie wiem jak z tymi nowymi częściami niby oryginalnymi. Nie ma co przesadzać. Także tak, tutaj sobie odbezpieczyłem. Cofniemy się trochę tym, tą całą wkładką, na tyle, żeby włożyć ten nowy plastik. Nie y, uszkodzony. Hops. Wjeżdżamy tutaj tak, żeby tutaj to było od tej strony. Hops. Manewrujemy, żeby to nam fajnie weszło i już w zasadzie działa to. Zabezpieczamy drucikiem. Jest to naprawione. Moglibyśmy to jeszcze wyczyścić. Troszkę z tego syfu. Trochę przesmarować jakimś, nie wiem, jakimś smarem, jakimś olejem, towotem. Czymś, co jest śliskie. Czymś, co jest śliskie. Może być chyba też nawet P T F E, żeby nie przyciągało tak syfu. Będzie to na pewno lepiej zawsze chodzić. Hops. Widzicie, jak, jak odbezpieczam, to się załącza. Jak zamykam zamek, chowa się to, dzięki czemu to się kręci w środku. Nie wiem, na ile to jest zabezpieczenie, bo to taki plasticzek. Mm, no ale dobra tam, kurde. Zawsze to coś. Zamykamy, znaczy otwieramy, jest zazębione. Zamykamy, ząbek się chowa i w tym momencie możemy sobie kręcić tym korkiem i nie odkręcimy go. Tak to działa. Możemy tutaj troszkę jakiegoś smaru dać, chociaż tam było przesmarowane, także nie wiem, czy to jest sens. Za dużo smaru też yy, niedobrze. Trochę go tutaj z wierzchu wyczyszczę, żeby nie był taki uwalony. Po prostu jak nie ma tego plastiku, który się połamał, to, to po prostu to nie będzie działać, bo nie ma gdzie się zaprzeć. Nie ma gdzie się zaprzeć. Ale to też jest tak skonstruowane, że jak puści, To będzie zawsze za, zazębione, teoretycznie. Bo tam puściło i było zazębione, czyli otworzymy to chyba zawsze. Także tak chyba to wymyślili. Na szczęście w tą stronę, w którą powinno być. Jak się coś uszkodzi, to będzie można otworzyć wlew paliwa. I co? Tutaj sobie jeszcze wyczyścimy to z tego starego syfu. W zasadzie można by było to wszystko potraktować brake cleanerem, ale zobaczymy, może się uda doczyścić. No, mógłbym w zasadzie całe to założyć, pizdu się nie martwić, ale wolę jednak, jak jest na tych oryginalnych częściach, jakieś mam lepsze zaufanie do nich niż do tego, co teraz robią. W zasadzie można by było zobaczyć, czy ta uszczelka jest dobra, ale chyba dobra, kurde, nic się, nic się tu nie lało, ani nic. Nie ma też co na-, zakładać tej nowej, kurde, jak jest dobrze, to, to znaczy, że wszystko gra. Jeszcze tutaj ten korek obudowy jest dość uwalona, także trzeba ją wyczyścić. O, proszę bardzo. I co panowie, w miarę to ogarnięte. Może nie najczystsze, ale zawsze coś. Można by tu było w sumie trochę sobie to przesmarować, ale jakimś olejkiem, kurde. Delikatnie. Delikatnie tutaj troszkę nasączymy te tryby. Zakładamy w odwrotnej kolejności. To już możemy wyjąć ten kluczyk, bo już nam się nie przyda. Ale przyda nam się tu trochę to wyczyścić. Warto tutaj sobie go schować, czyli dać na zamknięty kluczykiem. Wtedy nam to fajnie wejdzie, bo tak to będziemy się siłować, żeby to włożyć. A tak elegancko już jest. Zakładamy górę naszego korka, tak żeby nam to wszystko tutaj ładnie weszło. Hops. Dociskamy to, żeby weszło nam na te całe zatrzaski. Tu już widzę, wszystkie nam zaskoczyły. Zamknięty korek nie będzie nam się w ogóle chciał otworzyć. No właśnie po to go się zamyka w sumie, żeby się nie, nie miał otworzyć. I co panowie, znowu jesteśmy przy aucie. Zakładamy korek.
Teraz w funkcji, jest teraz w funkcji zamkniętej, także, znaczy otwartej, także powinien się zamknąć. O, przeskakuje, czyli jest odpowiednia siła. Teraz go możemy dalej otworzyć, tak? I teraz, jak zamkniemy go sobie kluczykiem, hops, do końca, hops, to już jak widzicie nie otworzymy go. Ha! I już kurwa, teraz mi nie ukradną paliwa. <laughs> Nie otworzą. Dobrze. A pewnie. Dobra tam. Zamknięte, zamknięte. Możemy zatankować. Elegancko, panowie, naprawione. Fajnie, nie? Takie małe rzeczy, a cieszą. Czyli co, po robocie. Dobra. Dajcie znać, czy u was to działa, czy się zepsuło. U mnie się, jak widzicie, zepsuło, ale już działa. To najważniejsze. Także co? Dzięki za obejrzenie. Do kolejnego odcinka. Na razie. I cześć. To jest do tego, tak? Do zamka centralnego chyba. Dajcie znać, bo ja jestem ciekawy. Chyba tak. Tutaj takie też jest, tutaj też. Chyba że tutaj się otwiera jak centralny zawodzi. Nie wiem. Dajcie znać. Dobra. Zamknięte? Zamknięte. Na razie.